Panie i panowie, na tym kanale było już bardzo wiele draftów, ale nigdy nie było draftu, gdzie są zakryte statystyki.
Wszystkie.
Wszystkie.
Także siemaneczko, rybeczko, witamy w dzisiejszym kanale u Węgorza i zostańcie z nami do samego końca, bo będzie dużo zwrotów akcji.
W dzisiejszym odcinku. Będzie dzisiaj na pewno bardzo fajnie. Na początku wybieramy taktykę od jeden do pięciu.
Pięć.
No dobrze.
Szeroko się zaczyna.
cztery, dwa, trzy, jeden.
Jest szeroko.
I teraz już, Magdalena, wszystkie statystyki są zakryte. Wy teraz widzicie, jak to dokładnie wygląda.
Wygląda to śmiesznie, mega profesjonalnie, także i w ogóle trudno się wylosowało.
Szczerze, wylosowało ci się nawet bardzo, bardzo fajnie. Jednak Magda nie miała pojęcia o tym, że za każdego zawodnika, który grał w Manchesterze United lub wciąż gra, otrzyma ona sto złotych za wybranie go.
Charlton, znam Charltona z Fify i Eto Eto, to jest taki wulkan.
Skąd?
No to ja myślę, że on będzie takim wulkanem na boisku i wybieram go.
I gdyby Magda wybrała dobrze, czyli Charltona lub Stama, czyli dwóch zawodników, których grało w Manchesterze United, otrzymałaby po sto złotych za każdego wybranego zawodnika. Jednak, jako że tego nie zrobiła i wybrała Samuela Eto'o, na jej konto wpada zero złotych. Także Samuel Eto'o jako pierwszy zawodnik w naszej drużynie, napastnik dobry. W ogóle w Barcelonie bardzo dużo grał, pokłócił się kiedyś z Ronaldinho i dlatego odszedł.
A propos Barcelony, dostaliśmy przesyłkę prosto z Barcelony i otworzymy ją w następnej części programu.
A w sumie prawda. No dobra, wybieraj w takim razie bramkarza.
Jest to mój ulubiony bramkarz, którego poznałam osobiście, widziałam się z nim wielokrotnie, czyli razy dwa.
<clears throat> Znasz Celsa?
Tak jest, chodziło mi o Hardeckiego.
<laughs>
Bo on jest z Czech, a my mieszkamy koło Czech.
Hradecki nie jest z Czech.
Ale mógłby być. No to ja wybieram teraz w tym momencie Szczęsnego, to nie ma innej opcji, to jest po prostu bramkarz świetny. Szczerze, bezbłędny.
Dobra, wybieramy obronę. Jeżeli chodzi o obronę, to masz tutaj, proszę o nazwiska. Hm.
Dobra, wybieram Stonesa, bo jest, wygląda się jakby taki nie do przejścia był.
<laughs> Stąd nie do przejścia. Środkowy obrońca nadal.
Środkowy obrońca, no to Diop.
Diopa bierzesz?
No Diopa.
No to... <laughs> No nie no, teraz widzisz, overall siedemdziesiąt sześć, nie?
Czemu się śmiejemy? Ale tam ci mieli lepsze?
No ten miał osiemdziesiąt dwa Stones. Defensywny pomocnik, ważna pozycja na boisku.
Dobrze.
U nas na tej pozycji gra na przykład Mata w drużynie. Kto ci przypomina Matę?
Dobra.
<laughs> Mikante. <laughs>
Ale w ogóle martwi mnie to, że nie mówisz mi, że coś źle albo dobrze, ani się nie wkurzasz.
Magdalenka, ja się nie wkurzam, ja jestem spokojnym człowiekiem, ja już wiem, do czego ty jesteś zdolna.
Wybieram Kantę. Ogólnie mega fajne nazwiska. Ciulen i Eckstein. <laughs> Zarobisty człowiek, człowiek jajko, no nie?
Epstein. <laughs> To szkoda, że Amrabat nie ma tego nazwisko. <laughs>
Wezmę sobie Berga. No.
Berga, no to super, kochanie. Wybrałaś, ile ty masz?
Nie wiem, bo...
siedemdziesiąt siedem. Teraz będzie na pewno inna karta, bo weźmiemy środkowego, ofensywnego pomocnika. Tam, tam są dobrzy zawodnicy. Wiesz, co tam może być? Maradona na przykład. Tam może być Beckham, Pele, Messi może być.
Messi. Lewandowski.
Nie.
A.
Ale, o, widzisz, od razu kolorowo.
No.
No.
O, tego drugiego znam. Ma koło tego M C krowę. Marianna... Mm, nie za bardzo wiem, co znaczy ta ikona, ale o, jako jedyna ma z boku coś tam, takie cośki, że recykling.
Aha, że playstyle, playstyle.
No. Mhm, recykling.
Recykling, no.
No to wezmę ją, tak szczerze.
Ona po godzinach chodzi i śmieci zbiera.
No.
No i super, osiemdziesiąt dziewięć, bardzo dobry wybór, bardzo dobry.
Dziękuję, dziękuję.
Drugi, drugi, w tym, trzeci, bo jeszcze Wojtek Szczęsny.
Mhm.
Kolejny dobry wybór, Magdalena.
Nie miałam na więcej dobrych wyborów szans.
Teraz masz, teraz masz.
Uuu.
No ale tutaj, tak ci tylko podpowiem, że fajnie jakbyś wybrała jednego zawodnika.
No.
Z tego względu, że... No nie wiem, czy mogę ci w sumie powiedzieć.
No to nie mów.
No to nie mówię. I chodziło mi oczywiście o to, że Darmian grał kiedyś w Manchesterze United, więc można za niego dostać sto złotych. Kogo chcesz?
No, fryty.
Fryty. No dobra, Dumfries, witamy w zespole, ależ tutaj pięknie złoto.
No. Dobrze.
Magdalena, cieszę się, że to ty wybierasz, bo oddaję nam tutaj bardzo mocno. Dobra, ja mam propozycję. Jeden z zawodników lub zawodniczek, którzy się tutaj znajdują, grał kiedyś w F C Barcelonie. Ty jesteś fanką F C Barcelony.
Ogromną.
<laughs> No to zobaczymy, jak ogromny.
Mogę wymienić dwóch zawodników Barcelony w tym momencie.
No.
Szczęsny i Lewandowski.
Chyba oglądasz mecze. Wybierz zawodnika Barcelony.
Dobra. Trulimero, Grulimero.
Czyli on?
N- nie, dalej.
On?
Jest?
Nie.
A.
Masz jeszcze cztery szanse.
Dobra, to Mojica.
Nie. Jeszcze masz trzy szanse.
Jordi Alba.
No?
No, wiedziałam.
No to trzy razy sztuka, nie?
Wiedziałam. Mam, mam nadzieję, że montażysta to zrobi tak, że za pierwszym będzie.
<laughs> Dobra, lewa pomoc. Tutaj musi być karta specjalna. I jest tutaj!
I Ralfinia jest. Ralfinia bardzo dobrze znam.
Ralfinia.
I Diaz jest też. Diaz grał w Manchesterze w zeszłym, w zeszłym sezonie.
Nie, ale już kiedyś to chyba powiedziałaś.
Ale...
Diaz grał w Liverpoolu.
Czemu on mi się tak miesza? I Multi nawet jest.
Czy ty Nico Williamsa nazwałaś Multim?
No patrz, jak on wygląda. Daj mu plecak i będzie.
Okej.
No nie ma innej opcji, tak szczerze, niż ta karta specjalna Al Grahama.
I mam go wybrać.
Skoro pytasz, to może jednak nie.
<laughs>
Dobra, no to biorę Ralfinię.
Ralfinia?
No.
No to Ralfinia ląduje w naszym składzie.
Fajny?
Fajny. Dobry miał poprzedni sezon. I prawy pomocnik, a tutaj...
Pepe. Eee, więc myślę, że nie ma tu żadnej wybitnej opcji, tak szczerze. Jest ktoś, kto taki jest super?
No może super nie, ale dwoma kartami na pewno grałoby się spoko.
Odrzucam, e, no Casemiro.
Okej.
Odrzucam Olisia.
Okej.
Kelly. No i zostaje dwóch dobrych.
Okej. Okej.
Jak uważasz? To są dobrzy?
No uważam, że nie, ale no...
Żaden z nich nie jest dobry?
No uważam, że w pierwszym i w drugim ruchu wy, <laughs> wyautowałaś dwóch najlepszych.
No dlatego wybieram teraz Olisia.
Nie no, wyautowałaś go.
Ale ty... Nie, to była inna gra.
Nie, to była ta gra.
Nie, to była minigierka.
Nie, został Pepe i Sane. Nie ma minigierek.
To była minigierka, to była minigierka.
Wybieraj, Pepe czy Sane.
E, wybieram Olisia.
Pepe czy Sane.
Dobra, Pepe.
<laughs> Jeszcze gorzej, nie? Z tej dwójki wybrał. <laughs>
Weź proszę łóżko. Dobra, i zanim, uwaga, zanim, zanim przejdziemy dalej, otwieramy teraz boksa, no.
Tragedia. osiemdziesiąt overall. Boksa.
Ubraliśmy się idealnie pod to.
Tak, my się ubraliśmy idealnie, a paczuszkę dostaliśmy ze względu na to, bo pożyczyliśmy koszulkę na wyjazd właśnie do Barcelony. Za co? Za bycie najlepszym uczniem? Bardzo dobrym uczniem. Dobrze. I sprawdzamy, co mamy tutaj w środku. Miłego unboxingu, więc widzowie, w tym momencie możecie zostawić lajka, napisać miłego unboxingu, ja przypnę wam serduszko. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, oczywiście subskrybujcie i co? Uwielbiam twoje filmy. Często gdy wracam ze szkoły, oglądam twoje filmy z Fify i inne. Mam dla ciebie mały upominek. Dzięki za pożyczenie koszulki Lila P S. Mam nadzieję, że ci się spodoba. Dziękuję. I teraz przyszedł czas na to, żeby wam coś powiedzieć, widzowie. Przez te wszystkie lata, kiedy tworzę w internecie, czyli trzy, cieszę się, że udało nam się zbudować takie community, które jest wdzięczne, jest tutaj, ogląda, dobrze się bawi i że budujemy coś razem, bo to jest fajne, że ja sobie nagram film. Fajne, że dla Magdy, że może sobie odskoczyć od swojej pracki i tutaj się pojawić. Fajnie, że wy po szkole, po pracy, po boisku z kolegami oglądacie sobie te filmy, ale właśnie fajne jest to, że razem wszystko tworzymy, więc widzowie, w tym momencie chciałbym podziękować nie tylko Lili, która dała tutaj prezencik, ale każdemu z was, kto obejrzał chociaż jeden filmik. Jesteście cudowni. I sprawdźmy, co jest w środku. Uuu, są te. Co tam jest?
Dynia.
Dynia? A, bo to halloweenowe.
Meg, no, jesienne.
No to lecimy.
Nie wiem, Gisiu.
Otwieraj. Patrzcie na to, nauczyłem się strzelać. Magda.
Uj. O, to jest chyba ręcznie robione.
Fajne.
No.
I love football.
To idealne dla ciebie.
Bez kitu, to jest ręcznie robione.
Dla twojej dziewczyny, nawiasem mówiąc narzeczonej, a za dwieście siedemdziesiąt jeden dni żony. Nie, uwaga, bransoletkę.
Co dostałaś? Bransoletka. Do it yourself gel mask. Kiedyś, jak nagrywałem swoją pierwszą reklamę w życiu, robiłem scenkę, że byłem mamą i miałem odnowę biologiczną. W sensie właśnie maseczkę na głowę. I ogórki się daje. I ja zmemowałem z tego i dałem sobie pomidora. I miałem później całą czerwoną twarz, bo się okazało, że mam uczulenie na... jak pomidor mnie dotyka. Mamy również naklejki. Mamy kapibarę. No Magdalena, <laughs> zasłoń!
Tu łapie blask.
stupięćdziesięciolecie szkoły. Kolejna kapibara. Magdalena, zasłoń twarz.
No zasłaniam.
No. I mamy sowę, a sowa jest oznaką Magda czego?
Mądrości, czyli mnie. Mamy muszelki pewnie prosto z Barcelony.
Z Barcelony. No i patrzcie na to!
O wow.
Świąteczne takie! Ej, to jest giga sztosem. Ej, to jest sztosem.
Ej, ślicznie.
To będzie gdzieś jako dekoracja nasza świąteczna. No i koszuleczka drugiego najlepszego zawodnika na świecie.
Pięknie zapakowane.
Sztos.
Tam było napisane węgorz?
Dziękujemy bardzo, wspaniały prezent, naprawdę cudowny.
Serduszko. Lecimy z ławką rezerwowych i tutaj musi być naprawdę ktoś dobry. Dajcie jakąś ikonę w końcu.
Dobra, ja teraz czuję, że mam moc i ja czuję to, co ty czujesz. I biorę, i biorę Joana Garcia.
Że mnie łeb boli, jak mnie tak ściskasz. Juan Garcia.
Barcel- Barcelona.
Barcelona, przecież wiedziałaś.
No. No raczej. No dobra, no to biorę Gesa. Eee, mocne.
Dobrze, dalej, potrzebujemy fajny... Ale jest lipa, nie? Czekaj, ja na pewno sprawdzę datę. Listopad. Tak, oficjalnie F C dwadzieścia sześć ma trzy miesiące.
Czyli biorę Sprite'a.
No to Sprite ląduje w naszym zespole.
Dobra, mocne, mocne chcę mieć.
Nie podoba mi się to. Ej, jest tragedia. Dlaczego nie ma tutaj ikon? Dlaczego nie ma hero? Dlaczego nie ma yy, tych wszystkich...
To biorę Słowaka, czyli Luki. Lucky będzie Luki dla mnie.
Dobra, ja teraz zmieniam i tu wybieram gdzieś, bo tu musi być jakaś ikona.
No, mocne, mocne. Musi być coś mocnego takiego.
Nie wierzę w to! Ale jest jeden dobry zawodnik, naprawdę dobry.
Taki Kamara, znam go.
No i git.
On...
Czyli... Aha, on, tak?
No? Czy nie?
Bierzemy?
Nie, weźmiemy tego Carasso.
Carrasco.
No, no.
Bierzemy?
Dobre czy niedobre, bo się tak...
Nie. Magdalenka, czy ty kiedyś trafiłaś kogoś dobrego?
Ciebie.
Czyli nie.
Dobrze, wezmę sobie Bellinghama, no znam go ogólnie, w Premier League kiedyś występował.
A to akurat tak, <laughs> ej, ale serio.
No, no wiem, wiem.
No?
Taka ciekawostka, widzowie.
Czyli co, Bellingham?
No, Bellingham.
No to Bellingham!
No bo nazwisko, nazwisko mówi samo za siebie, tak?
A czy on jest lepszy? No jest taki sam. No dobra, dobra, nieważne. Dobra, lecimy dalej. Magdalena, ostatnie wybory. Weź coś zaczaruj, no!
W końcu, w końcu. Jairzinho, to jest, to jest nazwisko.
No, to jest nazwisko, dokładnie. Tak samo jak Rui Costa, Riquelme, Kanu i Okocha.
No.
To wszystko to nazwiska!
O. Ale Jairzinho ja znam, bo on w, w Brazylii kiedyś grał i wybieram jego, dobra?
Okej, no. To jest dobre akurat, tak, bo patrz, wiesz co można zrobić? Patrz. Pyk.
No, pięknie.
No.
O!
O, no i w końcu!
Diaz! Diaz grał w Barcelonie.
W końcu. <laughs> Przed chwilą mówiłem, że grał w Manchesterze.
No, a grał w Liverpoolu.
<laughs> W Liverpoolu, no.
No, to był taki serial na Netflixie.
Dobra, Magdalena, tu się zastanów.
I szczerze, no wezmę Lamparta, no bo jest ikoną.
Szczerze. Kliknij, wybierz. No, masz pada i podejmij decyzję.
Żuimberg? Oberdorf? Ture? Brak pulsu! <laughs> Beznadziejny wybór.
<laughs>
Dobra, to biorę y, Lamparda. Jeszcze sprawdzę. Brak pulsu! Dobra, biorę Żuimberga w takim razie. Proszę.
Nie no, dobrze, dobrze, Magdalena, no. Teraz masz kolejne. Jest tutaj, jest tutaj zawodnik, który był nazwany agentem zero zero siedem.
No nie, no bez...
Później został Ben Tenem. Ciekawe, czy któryś z widzów ogarnął, o co chodzi.
Może to będzie... Może chodzi o tego Wirtza.
A dlaczego?
Nie wiem.
Ale tak, chodzi o niego.
No. Wiem dlaczego. No bo on jest taki szybki, jak wir wodny.
Bo przyszedł do Premier League z innej drużyny oczywiście, niemieckiej, z Bayer Leverkusen i był tam świetnym zawodnikiem i miał, miał grać pierwsze skrzypce w Liverpoolu i po siedmiu meczach miał zero bramek, zero asyst, siedem występów, a później się to zmieniło na Benatena, czyli zero, zero bramek, zero asyst, dziesięć występów.
<laughs> Nie mamy żadnej kobiety, więc wezmę sobie Asalani.
<laughs> Salami!
Ale mi... Jezus, noga mi skurczyła.
Skurczyła ci noga. Widzowie, skurczyła jej noga.
Mrówy. Mur... Lewy! Mrówki mi takie chodzą, kurde, nie trzymam.
Wybieraj, Magdalena!
Nie mogę się skupić.
A ty się nie masz skupiać, ty masz wybrać.
<laughs> Jezu. No, to ja wezmę sobie teraz lewego, no. Ale dziwnie to wygląda w ogóle.
Lewy, tak?
No.
Co wygląda dziwnie?
No lewy.
Dlaczego?
No dziwnie.
Bo nie ma wąsa, a teraz ma.
No, uuu, mocne, mocne. Szczerze, jest tu dwóch mocnych.
No ja ci zaufam, skoro tak mówisz, to tak na pewno jest.
Julie, nie, Hadji.
Tego bierzemy, tak?
No.
No to się zdecyduj, no.
No, Hadji, Hadji. Dobry? Dobry! Najlepszy! Nie.
No najlepsze to byłby, jakbyś wziąłeś Gullita, jakbyś wzięła Gullita, nie? Dawaj ostatniego.
I... Dobra, Udogie.
No i spoko, on akurat mi się przyda, bo mamy tak tragicznego Jordi Albę.
W Barcelonie.
Dobra, wybierz Magda jeszcze menedżera.
Tym jestem najlepszy, tak szczerze.
Wiesz, nawet wiem kogo.
Artur Ruguis. Kogo chciałam wybrać?
Myślałem, że weźmiesz pana na środku.
No, kusił.
<clears throat> Tak prezentuje się nasz skład. Czy jest on mocny?
Uwaga, czy będzie powyżej stu trzynastu punktów, bo zawsze mam sto trzynaście.
sto dziewięć.
Mało.
Jest tragedia, tak szczerze. Szczerze, widzowie, szczerze, ale szczerze. To szczerze myślę, że odpadnę na pierwszym poziomie, ale może tak nie będzie. Zapraszam do oglądania. Dziękuję, Magdalena. Po kilku zmianach wygląda to tak, ale wydaje mi się, że w pierwszych minutach wpuszczę Ljungberga, Bellinghama i Hagiego po prostu nie na swoje pozycje, byle grali. I zobaczymy, ile meczów uda się wygrać. Na szczęście widzę, że u mojego rywala z tyłu przynajmniej też nie jest jakoś super dobrze i z przodu chyba też nie jakoś super. No chociaż ta Rodman, no to wiadomo jak ona gra. Ogólnie kobiety w tej edycji znowu tak mocno przesadzone. Trafił się jakiś gościu, który w ogóle kiwa się sam ze sobą non-stop. Na szczęście udało nam się odebrać piłkę, chociaż na chwilę. Zobaczymy, czy uda nam się w takim razie dojść do jakiejś akcji, gdzie oddamy strzał. Mamy tutaj Samuela Eto'o, Samuel Eto'o do środka. Mamy tutaj podanie przeszywające, mamy dużo miejsca, jest strzał, no i gdyby tam był ktoś inny, to może byłaby to bramka. Spróbujemy nietypowego rzutu rożnego, być może z tego coś będzie, na przykład przechwyt bramkarza i kontratak, z którego mogę stracić bramkę. Ale Eto'o ładnie to teraz zrobił, mamy dużo miejsca, jesteśmy już w polu karnym, oddajemy kolejny strzał, jest wybicie. Dobra, mamy przechwyt na prawej stronie, ale nie dochodzimy do tego. Ona wydaje mi się, że jest najbardziej niebezpieczna tutaj w tej drużynie. Rodman właśnie w tej chwili przy piłce, jest strzał, jest bramka. No i Griezmann dwa do zera. Nie mam ani jednego dobrego zawodnika w obronie. To są takie karty, które no w pierwszy dzień jak trafilibyście Stonesa, to byście się cieszyli. W każdy kolejny dzień, w drugi, trzeci, czwarty to, to już jest zwykły średniak. I on jest moim najlepszym obrońcą, więc no nie jest ciekawie. Patrzcie na tą Caicedo. Nie dość, że Dumfries nie potrafi jej dogonić. No i właśnie Rodman, nic się nie da zrobić, jak ona ma piłkę przy nodze. Jaka ona jest dobra!
No i to będzie kolejna bramka, widzowie. To będzie kolejna bramka. Cztery. Raczej tutaj zbyt wiele nie zdziałamy, ale no postaramy się zdobyć chociaż jedną bramkę. No, ale prędzej stracimy jeszcze jedną. Trzeba przyznać, że te kobiety naprawdę tutaj mocne. A ta Rodman to niech się schowa. Ona jest taka mocna. No Rodman przy piłce strzela. Kto ją stworzył? Dlaczego ona jest taka mocna? Kurde, kosa w nogi. Normalnie wychodzimy bramkarzem, on się cofa i ona strzela bramkę. Samuel Eto'o! Bramka kontaktowa! Mega mocny kontakt, złapany. Chłop będzie grać w obronie, nie? To jest żenada, to jest naprawdę żenada, żeby takim ludzkim śm... być. Śmiesznym ziomkiem oczywiście, to chciałem powiedzieć. Mega śmieszny ziomek. No podaj do bramkarza, no bo już prawie, prawie wyrównałem, prawie wyrównałem. Podaj do bramkarza, super, wow. Przez takich ludzi, przysięgam, odechciewa się grać w tę grę, nie? Jeżeli trafia się na takiego człowieka, to liczy się tylko na to, że karma go kiedyś spotka i że on również trafi na kogoś takiego, jakim jest sam zawodnikiem tutaj. No i witam, żegnam, kolejna bramka. Życzę mu, że z całego serca mu tego życzę, żeby nigdy mu już żadna ikona nie wypadła, żeby jedyne dobrych zawodników trafiał w drafcie. I żeby na święta prezentu nie dostał od rodziny. Tego mu życzę, patrząc na to, jak gra. Szczerze, gdyby nie ta Rodman, to ten gościu, to nie wiem, on by leżał i płakał tutaj chyba. Ogólnie zawsze moim przeciwnikom po meczu mówię gratulacje. Dlatego tym razem zaprzestajemy tej tradycji. No ale chociaż dostaliśmy żeton.